Witam wszystkich obieżyświatów, globtroterów i wagabundów. Dziś podróżujemy nieco bardziej sentymentalnie, ale to za chwilę. Najpierw chciałabym podziękować wszystkim z Państwa, którzy odzywali się do nas, zwłaszcza po naszym materiale dotyczącym Arnhem. Odezwali się do nas świadkowie tamtych czasów, wielbiciele historii, a również młodzi ludzie, którzy wybierają się do Holandii właśnie w to miejsce. I dziś poniekąd wrócimy do tamtych czasów, ale będziemy podróżować w zupełnie inne miejsce. Wybierzemy się do Afryki. Wracamy do Tanzanii, w której byliśmy już w Obieżyświecie nieraz. Tym razem nie będziemy podziwiać ani wspaniałego Kilimandżaro, najwyższego szczytu Afryki, ani też nie będziemy tropić dzikich zwierząt w parkach narodowych. Dziś tanzańska wycieczka zadumy do Aruszy. Arusza to na pierwszy rzut oka przeciętne afrykańskie miasto o niewybrednej architekturze i zaniedbanych ulicach. Chlubą miasta jest wieża, o której miejscowi mówią, że wyznacza środek Afryki. Stąd taka sama jest odległość do Kapsztadu i do Kairu. W Aruszy mieści się też siedziba Międzynarodowego Trybunału do Spraw Ścigania Zbrodni w Ruandzie. Ale tak naprawdę to nie Arusza mnie zainteresowała. Już po moim zejściu z Kilimandżaro nasz przewodnik Kapania opowiedział nam historię o tanzańskich Polakach. Powiedział, że w okolicach Aruszy znajduje się polski cmentarz. Nie bardzo mieliśmy pojęcie, skąd tutaj, w środku Afryki, miałby znajdować się polski cmentarz. Może chodzi o kilka mogił Polaków, którzy zawieruszyli się podczas wypraw w tym zakątku Afryki. Kapania nie pamiętał, gdzie i jak dotrzeć na cmentarz. O pomoc poprosił jeszcze innego miejscowego przewodnika. Wyruszając z hotelu nie do końca byliśmy przekonani, czy to dobry pomysł. Napis widoczny przy bramie wyjazdowej z hotelu nie pozostawiał cienia wątpliwości. Okolice miasta nie należą do najbezpieczniejszych terenów na świecie. Upewnij się, że drzwi twojego samochodu są zamknięte, pisano. Jedziemy jakieś osiemnaście kilometrów za Aruszę. Początkowo droga jest całkiem znośna, ale później zjeżdżamy w boczną, wyboistą drogę. Wjeżdżamy na teren jakiegoś ośrodka badawczego.
Mijamy rzędy starych baraków i jesteśmy na miejscu. Kompletne zaskoczenie. Przed oczyma, pośrodku trawiastej sawanny, staje nam zadbana nekropolia, niepasująca do tego miejsca. To faktycznie polski cmentarz. Ale bramę zamknięto na kłódkę. Zerkamy przez bramę, widać tam nagrobki. Dość szybko orientujemy się, że groby pochodzą z lat czterdziestych. Prowadzimy błyskawiczne śledztwo, próbując od miejscowych dowiedzieć się, kto ma klucze do cmentarza. Nie wiadomo. Ale nie dajemy za wygraną. Jarek sugeruje, żebyśmy przeskoczyli przez mur. Widać, to polska tradycja, ale mur okazuje się zbyt wysoki. Szukamy innego wyjścia. Tak, to drzewo pomoże tam się dostać. Przyglądamy się nagrobkom. W większości pochowano tu kobiety i dzieci, które zmarły w okresie drugiej wojny światowej. Ten cmentarz to namacalny dowód tragicznych losów Polaków. Nasze pucle zaczynają się układać. W czasie wojny w tych barakach, które mijaliśmy, znajdował się jeden z największych w Afryce obozów dla uchodźców polskich z Rosji Sowieckiej, których wyprowadził generał Anders. Na mocy porozumienia ze Stalinem Anders wyprowadził tworzącą się w Związku Sowieckim armię, a wraz z nią rzeszę cywilów ocalałych z łagrów, morderczych obozów pracy i miejsc zsyłek rozsianych po całym terenie Z S R R. Początkowo trafili oni do Iranu, większość w stanie fizycznego i psychicznego wycieńczenia. Aby zapewnić godziwe warunki egzystencji dla cywili, na terenie poniemieckiej Tanganiki, dzisiejszej Tanzanii, stworzono kilka obozów dla uchodźców. Ten tu to Tengeru. Schronienie w nim znalazło blisko cztery tysiące Polaków. Było prawie jak w domu. Działały tu polskie szkoły, szpital i dom dziecka dla sześciuset wychowanków. Ten ostatni odgrywał szczególną rolę. Tu, w środku Afryki, musiał stworzyć atmosferę domu dla rzeszy polskich dzieci, których rodzice stracili życie w sowieckiej niewoli albo zawieruszyli się w wojennej niedoli. Polacy zbudowali też kościół. Działa do dziś. Obóz powstał na terenie ośrodka badawczego uprawy kawy założonej na początku dwudziestego wieku przez pewnego Amerykanina, który, inwestując znaczne sumy pieniędzy, doprowadził Aruszę do rozkwitu. Polacy rozbudowali obóz, który przez osiem lat był domem dla wielu z nich.
To właśnie stąd większość z nich rozjechała się po całym świecie. Ich rodzinne domy najczęściej znajdowały się na Kresach, a Polski tam już nie było. Część młodzieży trafiła do szkół w R P A i w Australii, gdzie pozostali do dziś. Tylko garstka została w Tanzanii. O ich życiu i losie świadczą groby pochodzące z lat osiemdziesiątych. Na cmentarzu kapliczka ozdobiona herbami polskich miast, o zobaczeniu których marzyli dawni mieszkańcy obozu Tengeru. Dla większości marzenia te pozostały tylko marzeniami. Ci, którzy zostali tu na zawsze, najczęściej umierali w wyniku chorób nabytych jeszcze w niewoli. Najmłodsze, wycieńczone i najbardziej osłabione z niedożywienia kilku, kilkunastoletnie organizmy pokonała malaria. Łąki wokół cmentarza przypominają te znane nam z Polski. Nawet bociany, które zataczają nad nimi koła, są takie swojskie. Jedynie kwiaty przypominają, że to tylko Afryka. Afryka, o której jedni marzą, a inni oddaliby wiele, by o niej zapomnieć. W ten sposób okazało się, że nawet tu, u stóp dachu Afryki, Kilimandżaro, jest kawałek Polski. Bardzo nam bliski i wzruszający. Świadectwo przemilczanej przez dziesięciolecia historii. Dobrze, że róże są takie same jak w Polsce. Jakże inaczej patrzymy na te stuletnie baraki, między którymi wije się nasza droga powrotna. Dziś mamy piękną porę roku, ale dokładnie rok temu, kiedy byłam na Litwie i odwiedziłam Troki, pogodę miałam nieco inną, choć równie interesującą. A teraz wybierzemy się za naszą wschodnią granicę, na Litwę, do Trok. Troki zwiedzać warto wtedy, kiedy jest ciepło i zielono. Można wtedy podziwiać je nie tylko z lądu, ale i z perspektywy wody. Do jesieni kursują tu specjalne żaglówki dla turystów. Mnie los przygnał tu właśnie jesienią. Było mgliście, acz przez to nieco nastrojowo. Troki polecam przede wszystkim tym, którzy jadą samochodem do Wilna. To tylko czterysta dwadzieścia sześć kilometrów od Warszawy, sto trzydzieści kilometrów od granicy polsko-litewskiej i zaledwie dwadzieścia siedem kilometrów od litewskiej stolicy.
Troki to niewielka miejscowość. Ot, kilka domów na krzyż. Ale Troki są jednym z najważniejszych miejsc na Litwie ze względów historycznych, kulturowych i etnograficznych. Miejscowość ta jest malowniczo położona. Zbudowano ją na półwyspie wciskającym się pomiędzy jeziora Galwa, Tataryszki i Bernardyńskie. Wokół roztacza się teren Trockiego Historycznego Parku Narodowego, usianego urokliwymi jeziorami pośród pofałdowanych terenów pochodzenia polodowcowego. Troki uznawane są za jedno z najstarszych siedlisk ludzkich na terenie Litwy, a jednocześnie jedną z pierwszych stolic państwa litewskiego. Legenda mówi, że nazwa Troki, współcześnie po litewsku Trakai, pochodzi od słowa trakas, określającego polany w lesie. Kroniki litewskie wzmiankują historię założenia miasta przez księcia Giedymina. Wybrał się on w okolice Trok na polowanie, a wyruszył z ówczesnej stolicy Litwy, Kiernowa. Oczarowało go wzgórze otoczone dębowymi borami. Postanowił więc zbudować tutaj swoją nową siedzibę. Siedzibę książęcą, do której z czasem przeniósł ośrodek władzy. Miejsce to znane jest jako Stare Troki. Pomimo że później, jeszcze za życia Giedymina, stolicę przeniesiono do Wilna, to Troki pozostawały silnym ośrodkiem władzy administracyjnej. Wszystko dzięki istnieniu książęcego zamku, który był przebudowany przez kolejnego władcę Kiejstuta. Ruiny tego zamku można dziś oglądać na brzegu półwyspu. Syn Kiejstuta, wielki książę Litwy Witold, wybudował na przełomie czternastego i piętnastego wieku nowy zamek na wyspie położonej na jeziorze Galwa. To właśnie ten zamek jest dziś największą atrakcją turystyczną. Ten warowny kompleks jest jedną z najbardziej imponujących budowli tego typu w Europie. Przez lata był chlubą Litwy. Chętnie przebywali tu również królowie polscy. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym piątym roku zamek zajęły, no i niestety zniszczyły wojska rosyjskie. W ciągu wieków zamek popadał w ruinę i dopiero w okresie dwudziestolecia międzywojennego polscy historycy rozpoczęli prace zabezpieczające i konserwatorskie. Dzisiejszy wygląd budowla zawdzięcza pracom rekonstrukcyjnym przeprowadzonym w latach siedemdziesiątych. Efekt jest naprawdę imponujący. Zamek jest doskonale widoczny z brzegów jeziora. Stanowi zatem świetny cel dla aparatów fotograficznych. Zamek w Trokach jest klasycznym zamkiem gotyckim zbudowanym z cegły i polnego kamienia. Składa się z dwóch części – podzamcza i zamku właściwego.
Podzamcze ma kształt nieregularnego trapezu. Pośród otaczających go murów kurtynowych, zwieńczonych trzema okrągłymi wieżami, znajduje się majdan, czyli obszerny dziedziniec gospodarczy. Ta część zamku spełniała podwójną rolę. Po pierwsze, stanowiła istotne ogniwo w systemie obronnym całego kompleksu, no bo była pierwszą budowlą, do której prowadziła droga do zamku. Ta droga zaś wiodła przez długie drewniane pomosty łączące wyspę ze stałym lądem. Po drugie, to właśnie tutaj, na Majdanie, znajdowały się pomieszczenia gospodarcze i całe zaplecze. W budynkach przylegających do murów obronnych, będących dawniej pomieszczeniami dla załogi i dla służby, dziś znajdują się sale wystawowe, w których można oglądać ekspozycje czasowe. Zamek właściwy to czworoboczna konstrukcja o charakterze obronno-rezydencjonalnym. Wejścia strzeże blisko trzydziestometrowy donżon, czyli baszta obronna z bramą wjazdową zabezpieczoną od strony podzamcza. W tej wieży są potężne wrota i most zwodzony nad fosą, który obie te części zamku oddziela. Wewnątrz zamku właściwego znajduje się wąski dziedziniec. Okala go drewniana konstrukcja schodów i krużganków zapewniających komunikację z piętra na piętro. Patrząc z dołu na wznoszące się dookoła ściany zamku, ulegamy magii tej romantycznej budowli. Zachwyca i prostota formy, i dostojność konstrukcji. Otwory okienne i drzwiowe oplata charakterystyczna dla gotyku profilowana cegła. Drugą drogą komunikacji wewnętrznej zamku są wąskie klatki schodowe z krętymi schodami łączące poszczególne piętra. Minięcie się z inną osobą na tych schodach staje się prawie niemożliwe. Jedną z takich klatek wchodzimy do ponad dwustumetrowej sali reprezentacyjnej zamku, która na wszystkich wrażliwych na formy architektoniczne wywiera ogromne wrażenie. Salę wieńczy klasyczne gotyckie sklepienie gwiaździste. W zamku właściwym ulokowano muzeum historyczne, którego eksponaty nawiązują do historii Litwy, a także samego zamku i jego okolic.
Wśród Polaków wzbudzają emocje zdjęcia przedstawiające zajmowanie Wilna przez wojska litewskie w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i demontowanie polskich szlabanów granicznych z podpisami nawiązującymi do okupacji polskiej tych ziem w okresie międzywojennym. Drugim istotnym elementem zbiorów tego muzeum jest kolekcja związana z Karaimami, których historia nierozerwalnie związana jest z Trokami. Karaimowie są unikalnym zjawiskiem etnicznym. Według zapisów historycznych ponad trzysta karaimskich rodzin sprowadził z Krymu do Trok wielki książę litewski Witold. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym drugim roku mieli być jego strażą przyboczną. Regiment karaibski stacjonował w zamku aż do jego upadku w tysiąc sześćset dwudziestym drugim roku. Przez wieki książęta litewscy i królowie polscy gwarantowali Karaimom prawa i przywileje. Dzięki temu Karaimowie zachowali odrębność kulturową i zwyczajową. Dziś, mimo zawieruch historii, w Trokach nadal zamieszkuje kilkadziesiąt rodzin karaimskich, nadając miejscowości specyficzny charakter. Objawia się on między innymi w architekturze domów mieszkalnych o identycznej formie. Wszystkie zbudowane z drewna, pomalowane w pastelowe kolory, ze ścianą szczytową zwróconą do ulicy, opatrzoną obowiązkowo trzema oknami. Tradycja mówi, że każde okno przypisane jest komu innemu. Pierwsze Bogu, drugie przyjacielowi, no a trzecie właścicielowi. Zbieracze pamiątek w Trokach na pewno znajdą coś dla siebie. Tuż przy zamku swoje stragany ustawili sprzedawcy znanego litewskiego bursztynu. Ach, co za bursztyny tu mają, a jakie niedrogie. Sama kupiłam tu bransoletę i naszyjnik z wielkich, surowych, czyli nieoszlifowanych bursztynów. Zwolennicy naturalnej pielęgnacji zdrowia i samopoczucia znajdą tu bursztynową drobnicę. Zalewa się taką spirytusem i po dwie krople dziennie popija dla zdrowia. Albo w razie przeziębień smaruje się nogi i piersi. Smakosze mogą spróbować wspaniałego, świeżego węgorza tylko za dziesięć złotych za sztukę. No cóż, ale mieliśmy mówić o architekturze, o kuchni litewskiej pomówimy innym razem.
A teraz na chwilę przenieśmy się do Szwajcarii, do francuskojęzycznej części kantonu Valais. To miejsce to naprawdę gratka i dla podróżników, i dla historyków. Jesteśmy w niezwykłym miejscu w Europie. Jeśli ktoś trafi do Saint Maurice, powinien koniecznie trafić do opactwa. Otóż jest to najstarsze w Europie opactwo. Pochodzi z pięćset piętnastego roku. Wcześniej w tym miejscu, w tych podziemiach były składowane skarby, które, czyli pieniądze, które pobierano na granicy, granicy między dwoma, dwiema prowincjami, między, na drodze między Rzymem a Galią. Tutaj najpierw składowano skarby, potem pierwszy opat Teodor utworzył tutaj opactwo, które nieprzerwalnie do dzisiaj funkcjonuje, jest czynne. W miejscu, gdzie składowano pieniądze z cła w piwnicach, częściowo wydrążonych w skale, kilkaset lat później urządzono nekropolię. Chowano tutaj pierwszych mnichów. Tej wody oczywiście nie było, nikt nie chowa w wodzie. Ta woda to niestety działalność człowieka. Kiedy uruchomiono nieopodal kolej, woda dostała się do tego miejsca. Do dziś jednak szczątki pozostały w tym miejscu. Dotąd było ono zamknięte dla turystów. Czasem wpuszczano tutaj tylko pielgrzymów. Od miesiąca może tu wejść niemal każdy, kto chce zobaczyć na własne oczy wielki skarb opactwa w Saint Maurice. Jak długo będzie można go zwiedzać, nie wiadomo. Na razie otwarto to miejsce celem pewnej próby. Na skarb opactwa składają się między innymi relikwie świętych. O ile same relikwie, między innymi ręka świętego Maurycego oraz drzazga z Krzyża Chrystusowego są cenne dla wiernych, to trzynastowieczne urny, jedne z drewna i srebrna, a inne całe srebrne, są bezcenne dla historyków sztuki. Niektóre były wykonane tutaj, w opactwie, inne przywieziono tu jako dary. Święty Maurycy w czasach rzymskich był oficerem i był dowódcą Legii Tebańskiej wywodzącej się z Egiptu. Oddziały te podlegały cesarzowi rzymskiemu Maksymilianowi, który rozkazał spacyfikować chrześcijańską wioskę Agaunum, jak wówczas nazywało się to miejsce. Maurycy sam, będąc chrześcijaninem, odmówił wykonania rozkazu i złożenia pogańskiej ofiary. Za to on został zgładzony, a jego oddziały zdziesiątkowane na rozkaz cesarza. Święty Maurycy później stał się patronem rycerstwa w zachodniej Europie. Włócznia świętego Maurycego, przekazana przez Ottona trzeciego Bolesławowi Chrobremu na zjeździe gnieźnieńskim w tysięcznym roku, była symbolem uznania dla polskiego władcy i zgodą na jego koronację. Była to prawdopodobnie kopia włóczni, którą walczył święty Maurycy.
Do najcenniejszych eksponatów skarbca opactwa należy złoty dzban, dar Karola Wielkiego z tajemniczym perskim bądź też bizantyjskim zdobieniem krytym emalią, przedstawiającym lwa i gryfa.
Le travail est exceptionnel. C'était le
Ponadto waza z sardonyksu, której dolna metalowa część jest dziełem średniowiecznych europejskich artystów, zaś sam kamień przedstawiający mitologiczne sceny greckie pochodzi najprawdopodobniej z Egiptu Ptolemeuszy.
Centuries,
Mnie dosłownie powalił na kolana ten rękopis, jakby dopiero co wyszedł spod ręki średniowiecznego pisarza.
name of Felix the Fifth as Pope.
Jak zapewnia Marcel Progin, przewodnik i opiekun tego miejsca, wszystkie przechowywane tutaj rękopisy są w podobnym stanie, nietknięte zębem czasu. Ale co najciekawsze, w opactwie Saint-Maurice przechowywanych jest trzydzieści procent średniowiecznych rękopisów, które zachowały się do dnia dzisiejszego. Zachowały się tak dobrze, bo od początku mnisi o nie dbali. Były zamknięte w specjalnym pomieszczeniu, do którego nie docierała ani wilgoć, ani światło. Dziś o te zbiory dba aż czterdziestu konserwatorów. I to wszystko w dzisiejszym programie. Zapraszam Państwa za tydzień, a za tydzień będziemy bardzo egzotyczni. Pojedziemy na Karaiby.